Hej, hej, z tej strony IroJ i zapraszam do kolejnego odcinka z Assassin's Creed Syndicate Kuba Rozpruwacz. Więc tak, na początek chcę wam pokazać ekwipunek. Ten odkryłem, od razu ulepszyłem, został mi aby cenzor do odkrycia. Są rękawice też, aby mi zostało do odkrycia ta rękawica, już mam najlepszą. I broń, mam ten ukryty pistolet. No, tu jeszcze jedna broń i kolory sobie wszystkie wykupiłem. No prawie wszystkie. Dobra, to już mam wszystkie. No, te są tu we skrzyniach, dobra. No to chyba wszystko, co tu chciałem. Umiejętności, o, a widzicie. Co by tu wziąć? To może nie. Co? No to. Okej. To najpierw sobie to kupimy. Okidoki. No dobra, no to idziemy do misji głównych. Bo praktycznie tylko to nam zostało. Wszystkie tam powykonywałem, co trzeba. Więc zobaczmy, co tym razem. List do zabójcy. Okej, Evie szuka mężczyzny z fotografii. Kurde, nie wiem, mi się coś kojarzy, że gdzieś widziałem, ale nie jestem pewien. Nie mogę skojarzyć.
Miss Frye, please tell me you found the Ripper.
Dobra.
Murder at Ower's Manor.
People continue to be murdered on my watch. I cannot protect you or your brotherhood forever. Witnesses saw someone matching your description. I shall lock you up.
Weaversbrook Publishing. The man from the photograph at the manor, he owns his paper.
Miss Frye!
I will catch the Ripper, Inspector. But first you must help me find Weaversbrook before he does.
This way. He must not be seen. I believe Mr. Weaversbrook has a residence near St. Paul's. Now go.
Okej, to którędy? No, już nie są moimi sojusznikami, fajnie.
No dobra.
Mr. Weaversbrook is my best lead. And thanks to the inspector, the police aren't hunting for me yet. I must be careful not to anger or harm any policeman, if I want to keep them on my side.
Czyli na razie będziemy musieli po dachach podróżować, żeby policja nas nie wyczaiła. Jak na razie. No, to takie chyba trudne nie będzie. Dobra. Aż tak daleko? Jeszcze trochę. Tu widzę chyba właśnie policja podróżuje po ulicach. A nie chcemy, żeby mnie zatrzymali, żebym musiał niepotrzebnie kogoś zabić. Już prawie jesteśmy. Oj. Dobra. No dobra, to teraz musimy się jakoś dostać do budynku. Już chyba widzę, którędy. A, nie, bo to tu. Dobra. Puśćcie. Dobra, użyjemy bomby. Chyba ich dosyć przestraszyłem, co? Okej, bo ty prawie by mi uciekł.
What do you want?
I'm hunting Jack the Ripper.
No! Stay away! He sees and hears everything!
My name is Evie Fry. I'm here to help.
Mr. Jacob Frye's sister?
Yes. What happened to these men?
Gone. Taken. Dead. Please. The Ripper has my son. He will kill him.
I will find your son and bring him home, sir. But first you must come with me. Now.
I'll accompany you to the location where my son was last seen.
What can you tell me about the letters?
Ja to tam gdzieś.
I showed the one signed Jack the Ripper to the police. Of the hundreds they had examined, this one rang the most true, and so we printed it. The Yard was desperate. Still is.
They hoped someone would identify the handwriting.
No one did. Then I received this.
You thought yourself very clever, I don't believe you fooled the police. I see your little game, and I mean to finish you and send your ears to your wife if you help. If you do, I will finish you. Yours truly, Jack the Ripper.
I published two more until Mr. Fry and my son convinced me to stop, in spite of the risk. We're here. One of my reporters was nearly beaten to death trying to look into my son's disappearance, just up ahead, on those docks.
Wait here, Mr. Weaversbrook. I will be back with good news before you know it.
No dobra. Tutaj trochę będzie zabawy. Coś czuję.
The Weaversbrook lad is on board.
Good. Mr. Jack will be pleased. Who's next?
Some Tory bastard. One of Lady O's girls is taking care of him now.
I could do with a proper bit of jam myself.
Orders are to send lads to the pickup if anything goes sour down here.
Billy's watching the docks. He'll warn them.
I should scare some more information out of Jack's lieutenants. If I can find one.
Uuu. Tu mamy chyba małą niespodziankę do nich, jeśli się uda. Aj. O nie do wody, kobieto. Zaraz mnie wykryją, będę miał tyle. Tu chciałem.
Mam nadzieję, że mnie nie wykryją. Co macie przesłuchać? Czy co? Kurde, ale tu ludzi? Chyba się nie udało zawiadomić kogoś. Dobra, my to na spokojnie sobie przejdziemy. Bez pośpiechu oczywiście.
Silly bastard. Couldn't fight your way out of it.
Don't kill me. It's Mr. Jack. He uses the old Hulk prison ships to keep his captives. Please, I'm just a hired gun. Speak to Warder Billingworth. He runs a private prison for Mr. Jack in the old Deptford garrison.
I need to pay an urgent visit to these Hulk prison ships. Right after I find Mr. Weaversbrook's son. I don't want to hurt you. Walk.
Dobra, ogłuszymy cię, bo... No, bo taki mam dobry dzień dzisiaj. No w sumie to daleko to nie było. Mogłem się przejść. Tylko żeby mnie policja nie zgarnęła. Dobra, może jednak sobie pójdziemy górą. Najbezpieczniej. Jak zawsze. Dobra, ciebie mam uwolnić, tak?
Jacy cywile tam byli? Dobra, spróbujemy. Co to wyjdzie z tego? Chyba się udało, jak widzę. Ale tu jeszcze jest do zdobycie małe co nieco. No właśnie. Tego mi brakowało. Chyba jest ten syn, nie? No. Wolni.
Many thanks, Miss...
Frye. Your father sent me.
And he will reward you handsomely for your bravery.
It's you who should be commended. Did you discover anything that could help me stop the Ripper?
My kidnappers call him Mr. Jack. I overheard them mention the Deptford Hulks, where I was to join other hostages.
Thank you. Be safe, Mr. Weaversbrook.
Dobra, chyba pójdziemy teraz do jego ojca. Albo i nie. O, no czyli się ładnie udało. A tu widzę dodatkowe. Zastępcy Kuby, listy rozpruwaczy oraz porwanie ładunku są teraz dostępne. Hej, hej, witajcie z powrotem. Sorki za to małe cięcie. Znowu mi się gra wyłączyła. Nie wiem, o co chodzi. Coś chyba jest z tą grą, że ona się tak wyłącza. Ale to nic. Tu mamy te drugi szefie. Dobra. Myślę, że nie będę chyba zaczynał od tego. Więźniowie. Bo to może się trochę przeciągnąć. Ale pokażę wam te dodatkowe. Co to... O to co? Zastępcy Kuby. Dobra, no to najpierw pójdziemy tu. Sprawdzić, co to jest. Myślę, że tutaj jak się uda pokazać te wszystkie trzy nowe rzeczy, a później sobie pojedziemy dalej z fabularnymi. Sobie je wykonam poza odcinkiem, później wam pokażę, co odkryłem. No dobra, to jest tu gdzieś? Tu jest.
Miss Frye, I have helped spread the Ripper's terror through my newspapers.
Drogi szefie.
I want to make amends for my part in forging this monster's legend.
No okej.
Even if the author of this letter is not the Ripper, the person who wrote it may well prove dangerous. At best, it's foolish. At worst, the ramblings of a lunatic may enact his repugnant fantasies.
Kurczę. Chciałem go, wiecie, nie? Z silnego tego. Okej, pójdziemy sobie górą. Tu raczej chyba nikogo nie ma. A jego możemy sobie spokojnie śledzić. No dalej. Dobra, powolutku, bez pośpiechu. Żeby to w miarę jakoś fajnie wyszło. No dalej. Dobra, idziesz sobie tutaj. Ciekawe, czy na statek pójdziesz, czy gdzie? Na razie cię ładnie śledzę.
The Ripper's captured the world's attention. Maybe some good will come of it. The East End needs to change.
Dobra, i co teraz?
The lights are out.
Aha, okej. Może tak? Czy jakoś to było, nie? Że to tak trochę... O! I co, wyszło? Chyba nie. Jeszcze raz. No czemu nie chcę wyjść? No, ostatnia bombka nam została. O, teraz.
No i co?
Please don't touch me.
Aha, okej.
All right, yes. I know it was not a good idea, but I thought I'd galvanise the public in order to help the poor citizens of this city.
Mogłaś go do wody wrzucić. Schemat duża torba na bomby, zastraszanie. No fajnie. Przyda się to na pewno. Dobra, kolejne to jest to. Łup z Egiptu. Sobie szybko tam podjedziemy. Jeśli się uda, to w miarę szybko to sobie zrobimy, bo nie chcę przeciągać odcinka. Myślę, że już chyba będą to już będą ostatnie takie poboczne misje, gdzie będziemy, jeszcze by się przydało właśnie kupić jakieś coś w sklepie, nie?
Easy, easy.
Się wyposażyć. Tam widziałem, są prostytutki, to je wykorzystamy,
If you're pleased, I'm pleased.
które możemy zwerbować. To chyba jest tylko jedna, jak widzę.
Of course, miss.
Niemożliwe, niemożliwe. Ej.
There's a dead body here.
Dobra, od tego odwróć uwagę. Ty tu jakoś tak chodzisz, tak? O, na dół, na dół. A ja mam pomysł, może sobie od góry go zajdziemy i resztę przestraszymy, żeby się udało. Gdzie jest powóz? Co jest?
Co się stało? Od nowa to muszę? A czemu? No nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Tam jakoś ubiłem, było dobrze. No spróbujemy jeszcze raz wyraźniej. Ty gdzie tu biegniesz? Aj. Czy może teraz się uda? No i widocznie wcześniej ktoś uciekł tym wozem. No to jeszcze raz. Zrobiliśmy, ale trochę... Już widzę, lepiej wyszło trochę. Nie jakoś super, ale
Faster!
lepiej jednak. No kurde, trochę daleko widzę ten ładunek, trzeba dostarczyć. Ja myślę, że tą ostatnią misję jeszcze się uda zrobić. I będziemy kończyć. Zresztą zobaczę, ile czasu zostanie. Ale jak na razie policja mnie nie goni, jak widzę jeszcze. Chyba że w każdej chwili, co, że nie w każdej chwili, tylko że cały czas jest wrogo nastawiona, ale jak na razie nie spotkałem żadnych policjantów. Ojej. Już nie. Jest chyba inna misja jakaś. Właśnie. Dobra, to chwileczkę, to się tym zajmiemy za chwilę. Akurat blisko jesteśmy koło tego. No i sobie to od razu ulepszymy. Tą torbę.
Ulepszenie. No nawet mamy odpowiednie materiały. Dobra, umiejętności. O! Ale to i tak jeszcze potrzebujemy punkty. Dobra, gdzieś to tu było, tak? Zastępcy Kuby. No to coś czuję, że będzie trochę szukania i trochę czasu może to zająć. Dobra, jednego mam. Kolejnego. Oj. Powol cel z góry. No kurczę. Dobra, tu jest ten odosobniony. To może tym się zajmiemy.
She's not allowed here!
I nie zauważyłem was. I teraz cię załatwię. Dobra, powal cel z góry. I tutaj gdzieś idziesz. Kolejny. Koleżka. Mam cię powalić, czy mam cię zabić? Zrobimy tak na razie. Okej, wyszło. Jeszcze aby cztery. Czterech kolesi. W sumie to takie trudne nie jest. Tak, wiem, że nie zabija, ale tak wyszło. To nawet łatwa ta misja. Dalej wejdź. Trzeba, aby wyczuć odpowiedni moment i się zaczaić. Dobra, tu chyba raczej problemu nie będzie. Okej, zostało dwóch. Jednego jeszcze muszę odszukać. A tego ubić jeszcze.
Zrobimy podwójne. No dalej. Uj, tak przy dzieciach. No nic. Okej, teraz tego ostatniego koleżkę. To... Dobra. Tego oczywiście z noża. No i powalony. Teraz oczywiście uciec z okolicy. I chyba to będzie wszystko. No dobra, nawet się udało ładnie, pięknie zrobić, bez większych problemów. No, myślę, że to starczy, bo akurat jest odpowiednia długość filmu, więc dzięki za oglądanie. Na razie, hej!
And it went oh.